Witajcie drodzy widzowie. Dzisiaj zapraszam Was na końcowy, finałowy odcinek serii o wysiadywaniu jajek, ponieważ dzisiaj rozpoczęło się klucie pisklaków. Jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda ten proces, chcecie trochę dawki teoretycznej, ale i praktycznej wiedzy i chcecie wiedzieć, co się tam wykluło, zapraszam do oglądania tego odcinka.
Słuchajcie, to dzisiaj mamy 16 lutego, godzinę 16. I byłam tu przed chwilą w kurniku, żeby wymienić kurkom wodę, żeby dać im ziarenka i słuchajcie, słyszę delikatne piszczenie. I za chwilkę też zaglądam pod kurę, żeby zobaczyć, czy nie ma tam jakichś podrzutków. Patrzę, słuchajcie, a tu już zaczyna się klucie. Trochę mnie to zdziwiło, bo jakoś w głowie mentalnie miałam ustawione, że wyklucie dopiero może być w okolicach środy, chociaż jeszcze dzisiaj nic nie wykluło, ale chcę Wam pokazać, co tu się dzieje. Zobaczcie. Musiałam ubierać rękawiczki. Zobaczcie, widzicie? Już jest nakłucie. Mam nadzieję, że to słychać. Słyszycie? To piszczy jajeczko. Mamy godzinę 16. Celowo to mówię, ponieważ od nakłucia do wyklucia powinno minąć 12 godzin. Dlaczego to jest takie ważne? Zaraz Wam powiem, ale tutaj jeszcze sprawdzam inne jajeczka. Drugie jajeczko jest jeszcze nie nakłute. Tutaj mamy trzecie jajeczko. Też jeszcze się tu nic nie dzieje. I jeszcze zostały dwa. Ostrożnie, żeby się nie zadziała katastrofa. Tutaj też się jeszcze nic nie dzieje. Ale tu już stuka pisklaczek. To nie będziecie słyszeć, ale już jak się przykłada do ucha, to słychać stukanie. Słyszycie? To jest kolejne jajeczko, które się już kluje, piszczy. Jeszcze nie ma nakłucia, ale już piszczy. Tu słuchajcie, wydaje się, że te wszystkie jajeczka rozwijają się prawidłowo. A skąd to wiem? Ano dlatego, że kiedy bierze się do ręki takie jajeczko, to to jajeczko ma pewną wagę, jest takie ciężkie, takie zwarte. I dodatkowo jeszcze, słuchajcie, gdyby to jajko odłożyć na chwilę na bok, to jajka, które są żywe, będą w tym czasie ciepłe cały czas. Natomiast jajka, które się nie rozwijają, czy też tam zarodki obumarły po prostu, tak, nic tam w środku nie ma życia, to to jajko bardzo szybko straci swoją energię, czyli będzie w tym momencie już no, za chwilkę chłodne, więc to jest kolejna rzecz. Poza tym, kiedy porównacie dwa jajka wagowo, to w tym momencie jajka, które są żywe, będą cięższe od tych, których nie ma po prostu życia, dlatego że przez to temperaturę zwyczajnie woda odparowała. Więc to są takie kolejna metoda. I następną metodą, żeby stwierdzić, czy w jajku jest pisklak, czy tam się wszystko rozwija już na tym etapie, właśnie w tych ostatnich dniach, właściwie w ostatnim, przedostatnim dniu, to można bardzo delikatnie potrząść jajeczkiem. Kiedy się nic nie dzieje, czyli nie słyszycie, że coś tam się tłucze, okręca, to oznacza jedno, że tam w środku jest pisklak, który wypełniał całym sobą po prostu całą przestrzeń. Natomiast w momencie, kiedy tam już właśnie nie ma życia, to prawdopodobnie żółtko już obeschło, jest jakaś przestrzeń, ta powietrzna komora tam również jest spora i ten środek będzie się po prostu telepał. Jest to ważne, żeby umieć rozpoznać, czy jajeczka są żywe, czy też nie, ponieważ taka kwoka, która teraz siedzi na takich klujących się jajkach, ona już przestaje schodzić. W momencie, kiedy słyszy piszczenie, stukanie, ona już po prostu siedzi na tych jajkach jak zaczarowana, dosłownie już nie schodzi, nie je, nie pije, nie załatwia się. I taki proces może trwać 48 godzin, ale w tym czasie też te jajka wszystkie powinny się wykluć. W momencie, kiedy te jajko się nie wykluje, to albo kwoka i tak już będzie zmuszona odejść, albo jak będzie bardzo zaciętą matką, albo na przykład ze słabym doświadczeniem, to będzie siedzieć dalej, co może być ze szkodą i dla pisklaków, które się już wcześniej wykluły, już by potrzebowały pewnej aktywności, tego, że mama gdzieś tam sobie wstanie, gdzieś z nimi pójdzie, poda im jedzenie, a po drugie dla samej kwoki, która jednak będzie dość długo bez jedzenia i bez picia. I z tego powodu najlepiej jest po prostu kontrolować, czy jajka, na których siedzi, jeszcze mają potencjał, czy też nie mają. Czyli jedno, czy są nakute, czy nie. Po drugie właśnie, czy będą ciepłe, kiedy na chwilę je odłożycie poza kwokę, czy też zaraz się wychłodzą. Jak się zaraz wychłodzą, słuchajcie, to nie ma żadnego potencjału. Jeśli to jest też ostatni dzień, kiedy już powinno być klucie i się w środku coś telepie, słuchajcie, nie ma szansy, że coś się z tego rozwinie. Takie jajko można od razu wyeliminować. Oczywiście, jeśli jajko piszczy albo coś tam stuka, to też jest życie. Kiedy nie daje żadnych dźwięków, to jeszcze nie znaczy, że nie ma życia, bo w tym momencie może tak być, że pisklak po prostu odpoczywa.
Ale bardzo ważną też kwestią jest to, żeby tym jajkom nie pomagać, znaczy pisklakom nie pomagać się wykluć, chociaż powiem szczerze, robię od tego wyjątki. Powiedziałam Wam, że teraz jest godzina 16, widzę, że już jajko jest nakłute, nie mam pojęcia, jak długo jest nakłute, tego nie wiem, ale wiem, że do jutra rana pisklak powinien się wykluć. Jeżeli się to nie zadzieje, wtedy zwykle podejmuję decyzję o interwencji. Dlatego, że czym dłużej ten proces trwa, z jakiegoś powodu, trudno mi powiedzieć z jakiego, może są rzeczywiście jakieś wady rozwojowe, może ten pisklak jest jakoś inaczej uformowany i nie ma możliwości, bo on po prostu cały czas stuka, żeby zrobić otworek, dzięki temu też napływa do niego więcej powietrza, będzie mógł oddychać, a oprócz tego po prostu napina się skrzydłami, żeby spowodować, że ta skórka, znaczy ta skorupka po prostu pęknie. I tak próbuje, próbuje, trochę stuka, próbuje. I tak zajmuje mu to naprawdę bardzo wiele godzin. Ale cały proces powinien zamknąć się w 12 godzin, ponieważ też przez ten otwór następuje większe parowanie i ta błona pergaminowa, która otacza tego pisklaka, ona się po prostu wysusza. I czym dalej, tym jest pisklakowi trudniej, ponieważ on jest już coraz bardziej zmęczony, a błona jest coraz bardziej sucha i coraz trudniejsza do rozerwania. I naprawdę już wiele razy pomagałam wykluć się pisklakom w momencie, kiedy po 12 godzinach nic się nie działo, czyli dalej pisklak jeszcze piszczał, był cały czas otwór, taki większy czy mniejszy, ale nie był w stanie po prostu stamtąd wyjść. I w tym momencie delikatnie obierałam tą skórkę, żeby nie uszkodzić pisklaczka i go po prostu z tej skorupki uwalniałam. I powiem Wam, z 95% przypadków zakończyło się sukcesem, czyli na mój gust, z moich doświadczeń wynika, że ponad 12 godzin możecie próbować, bo szanse tego pisklaka tak drastycznie maleją, te szanse na takie naturalne wyklucie się, że szkoda po prostu tutaj ryzykować. Skoro i tak już nie ma nic do stracenia i pisklak i tak prawdopodobnie jest stracony, to możecie spróbować go po prostu ocalić. No to takie niestety ludzkie, humanistyczne podejście nie zawsze ma sens, nie zawsze jest w zgodzie z naturą, no ale kim bylibyśmy, gdybyśmy tak nie podchodzili? No wtedy byśmy po prostu nie byli ludźmi. Więc dzisiaj już zostawiamy naszą kwoczkę, nie będziemy jej tutaj przeszkadzać. Przyjdę tutaj znowu jutro rano nagrać, zobaczyć, jaki tutaj jest status, czy już jest pisklak i potem zadecyduję, czy przenoszę kwokę, czy też nie, już do gniazda, czy jeszcze będę czekać, bo w czym jeszcze rzecz, słuchajcie, nie będziemy tutaj tej kwoki teraz dokarmiać, ponieważ kiedy byśmy zaczęli ją dokarmiać, jakby zacząłby pracować układ pokarmowy i ona by potrzebowała się wypróżnić, a to oznaczałoby, że musiałaby tak naprawdę stąd wyjść, a tego nie chcemy, dlatego ja po prostu Dopiero kiedy kwokę przenoszę już do takiej klatki, gdzie na ten moment, zwłaszcza teraz, kiedy jest zimno, te pisklaki muszą być dobrze dożywione, więc ona będzie przez przynajmniej tydzień siedziała w tej klatce i dopiero kiedy przeniosę ją do klatki, wtedy dopiero dam jej jeść, wtedy ona tam będzie mogła sobie rozprostować nogi, że tak powiem, odejść gdzieś na boczek, załatwić się i usiąść z powrotem właśnie na jajkach i na pisklakach, a może już na wszystkich pisklakach. Zobaczymy, będziemy widzieć. No to jest taki lęk w sumie w środku zimy, chociaż jest to koniec lutego, a czy no nie koniec, połowa lutego, ale rzeczywiście zima trzyma, nic nam tutaj nie odpuszcza, ale myślę, że pisklakom nic nie będzie. Kurka jest ciepła, pod kurką pisklaki będą się miały bardzo dobrze i jak widać, te niskie temperatury w kurniku zupełnie nie przeszkodziły w wykluciu się, w kluciu się pisklaków. A czy coś się wykluje i kiedy, no to dopiero zobaczymy. Także na teraz kończę i do zobaczenia. To tak, słuchajcie kochani, mamy dzisiaj 17 lutego, godzina jest mniej więcej 13. Rano już zaglądałam pod kurkę i słuchajcie, pisklaczek nam się pięknie wykluł. Teraz już myślę, że czas, żeby pisklaczka przenieść, ale ja tu widzę, że tutaj się naprawdę sporo dzieje i zaraz Wam pokażę. Zaczniemy od jeszcze kolejnego jajeczka, które się wykluwa. Zobaczcie, tu już mamy naprawdę spore nakłucie, więc lada chwila się pisklaczek wykluje. Będziemy przenosić teraz kurkę do klatki, bo obawiam się, że gdyby została do rana, to pisklaki, które by się nie wykluły, znaczy te, który się pierwszy wykluł, mógłby po prostu zwyczajnie z gniazda już wypaść. Tutaj nasłuchuję, czy coś się dzieje. Chwilowo nie słyszę. Odłożymy, będziemy się przyglądać. A teraz słuchajcie, czas na te pisklaczki, które się wykluły. Zobaczcie. Zobaczcie, co tu mamy. Zobaczcie. Jeden pisklaczek. Jeden pisklaczek. Drugi pisklaczek. Obydwa żółciutkie. Jest i trzeci pisklaczek. Czyli jeden się kluje, trzy już są, a teraz czas na kurkę, bo została sama, a nie chcemy ryzykować, żeby nam pisklaczki zmarzły. A poza tym już czas, żeby kurkę nakarmić. Zobaczcie, jaka głodna. Zobaczcie, jaka głodna. Ona już prawdopodobnie ostatnio jadła dopiero 2 dni temu, bo jak się zaczęły kluć pisklaki już wczoraj, rano było nakłucie, to ona prawdopodobnie ostatni raz była w niedzielę jeść. Więc z tego powodu właśnie Tutaj musimy tą kurkę już dać do klatki, a tu już widzicie, pisklaki się cisną. Już jeden jest pod kurą, pewno ten najmłodszy, najsprytniejszy, już jest pod kurką, a reszta towarzystwa zaraz kurka sobie poje i zaraz reszta towarzystwa będzie już grzana. Będę musiała tutaj przypilnować, żeby kurka siadła jeszcze na tym jajeczku, który się tam kluje, bo to jedno to tam się coś nie rusza, no zobaczymy, będziemy jeszcze widzieć jutro rano, czy tam coś jest, czy nie. Jeżeli do jutra rana się tam nic nie wykluje i nie będzie śladów życia, to już po prostu jajeczka się pozbędziemy, żeby też niepotrzebnie kury nie trzymać na jajkach, bo jednak czym innym jest siedzenie na pisklakach, a czym innym siedzenie na jajkach. Ale na szczęście kurka już teraz może zjeść, za chwilę może pójść się wypróżnić, jak potrzebuje napić się i przejąć normalne tutaj obowiązki rodzicielskie. Więc wszystko poszło tak jak trzeba. Żeby jeszcze było tutaj sprawa jasna, wczoraj, kiedy pisklak się już zaczął kluć, to był 20 dzień, dzisiaj jest 21 dzień wysiadywania jajek, więc wszystko w jak najlepszym porządku. Mniej więcej między 20 a tak 22 dniem powinny pisklaki się wykluć. Wszystko zależy od jakiej temperatury startują, czyli jakie jajka były, czy były ciepłe, kiedy były pod kurę włożone, czy też były na przykład takie zimne z lodówki. Poza tym czasami jajko gdzieś się tam bardziej zakręci w bok, gdzieś tam z pod kurki wypadnie i wtedy się może zadziać, że to rzeczywiście przez to, że ma ciutkę chłodniej, troszkę wydłuża się ten proces tutaj nam wykluwania, znaczy generalnie wzrostu i później wyklucia tych pisklaczków. Ja mam nadzieję, że tutaj wszystko w temacie klucia już powiedziałam, ale myślę, że jest jeszcze jedna bardzo kwestia ważna. Otóż, co by się zadziało, słuchajcie, gdyby tutaj się nam nic nie wykluło? Może niektórych to nurtuje. Czy kura siedziałaby dalej? Otóż tak, kura siedziałaby dalej, ponieważ kura jakby nie wie, nie potrafi odliczać czasu i nie wie, że teraz to są 3 tygodnie i teraz powinno być koniec, jak się nic nie wykluło, to koniec siedzenia. Nie, ona będzie siedzieć do skutku i słuchajcie, miałam raz sytuację, kiedy kura siedziała mi 2 miesiące. Pierwszy lęg się nie udał, podałam drugi raz jajeczka, drugi lęg się też nie udał. Była to kurka, która była po prostu niestaranna, ona nie pilnowała tych jajek, ona nie dbała o to, żeby te jajka podciągać pod siebie, nie zbudowała takiego gniazda, taki właśnie tutaj takiego wału wokół siebie i te jajka się wysuwały spod niej i się wychładzały. I tak się w końcu wszystkie wychłodziły i ani za pierwszym, ani za drugim razem nic się nie udało. Dopiero za trzecim razem dałam jej już praktycznie gotowe jajka spod innej kwoki i wtedy przeszła z siedzenia na kwoczenie. Więc nie da się właściwie tak łatwo kurkę odwieść od siedzenia. Ona będzie siedzieć, no nie powiem, że do skutku, bo już mi się zadziało, że po takich 2 miesiącach kurka po prostu zeszła i sobie dała spokój.
Ale musicie się liczyć z tym, że zwłaszcza silki, które są niesamowicie mają mocny ten, które niesamowicie mają mocny ten instynkt macierzyński, że one naprawdę będą tutaj siedziały i będą chciały siedzieć na tych jajkach po prostu do skutku. Z drugiej strony nie da się tego procesu jakoś bardzo przyspieszyć, bo też miałam raz sytuację, że miałam kilka kwok, znaczy już nie kwok, nie tyle kwok, co siedzących kur na jajkach i siadła mi kolejna kura, ponieważ nie chciałam już mnożyć tych pisklaków, bo miałam dość, więc mówię, a to jej podłożę po prostu takie jajka, które już tam od ponad tygodnia grzały, nie będzie się musiała kura tyle męczyć i już. No i słuchajcie, tak zrobiłam. Dała jej takie już podrośnięte jajka i siedziała na tych jajkach, nie było problemu, ale słuchajcie, kiedy mniej więcej po 2 tygodniach doszło do klucia i przeniosłam ją z pisklakiem właśnie pierwszym tutaj do klatki, okazało się, że w ogóle kura się nie zainteresowała tym pisklakiem, uciekła mi z tej klatki, znalazła dosłownie wyjście gdzieś siłowe i wróciła z powrotem do gniazda. Więc no okazało się, że prawdopodobnie nie doszło do żadnych odpowiednich zmian hormonalnych, które mogły spowodować właśnie to, że kura przechodzi z siedzenia na jajkach do kwoczenia, bo to wszystko jest no, prawdopodobnie chemia, hormony, to wszystko działa na poziomie takiego instynktu, programu natury. Więc naprawdę tym kwoczeniem jest naprawdę bardzo ciekawa sprawa. Czym kwoka ma więcej doświadczenia, tym idzie to bardziej gładko, jest doświadczona, wie, kiedy z tych jajek zejść, kiedy przejść do tego kwoczenia, jak się tymi pisklakami zajmować. Młoda kwoczka może się zadziać, że to już jakby jest dla niej oczywiste, ale może być też jeszcze trochę nieporadna i nie zawsze musi wszystko pójść tak jak trzeba. Więc na razie wszystko tutaj idzie dobrze. Mamy już 3 pisklaki, czwarty się kluje, który pewnie podejrzewam do wieczora już będzie wykluty, więc wszystko gra. Jedno jajeczko, no nie wiadomo co z nim, czy tam będzie coś z niego, czy nie. No i jeszcze zobaczymy, damy mu szansę do jutra. Także kochani, myślę, że na dzisiaj ten odcinek zakończymy i zrobimy jeszcze jutro mały update i zobaczymy, na czym ostatecznie się zakończyło właśnie zimowe klucie pisklaków. Witajcie kochani, to już kolejny dzień klucia. Dzisiaj mamy środę rano, czyli to już jest 2 dni od wyklucia pierwszego pisklaka i karmimy kwoczkę, słuchajcie. Rano zaglądałam, co tu się dzieje i okazało się, że siedzi kurka w jednym miejscu, jajko, które nie chciało się wykluć, jest w drugim miejscu, więc temat sam się rozwiązał.
Ale w temacie pisklaka jak najbardziej już wczoraj po południu pisklaczek czwarty się wykluł. A to już widzicie, słuchajcie, pierwszy pisklaczek chętny do jedzenia, bo pisklaki jedzą dopiero w drugiej dobie. Pierwsza doba w zupełności wystarcza to, co mają tam zgromadzone jeszcze w ciele, żeby przetrwać dobę bez jedzenia. Dopiero po dobie zaczyna się potrzeba jedzenia. I tutaj najwyraźniej mamy tutaj tego pierwszego pisklaczka, bo jak widać on pierwszy tutaj ruszył w kierunku jedzenia. Teraz nam się tam wychyla drugi pisklaczek, ale zobaczmy, jak wygląda ten czwarty. O, słuchajcie, no tym razem naprawdę wszystkie wyszły białe. To jest naprawdę niesamowite, zobaczcie. One będą może nakrapiane. O, zobaczcie. Wszystkie cztery są jasne. No tamte dwa to są pewno młodsze i jeszcze się chowają, jeszcze jedzenie ich w ogóle nie interesuje, ale to są takie dwa już starsze. No ten już je, to już na pewno jest najstarszy. Tamten też jeszcze nie ma potrzeby, też jeszcze pewno doba nie minęła, ale jak widać kurka też je. To, co tutaj im dałam do jedzenia, to jest marchewka z kukurydzą. No to głównie na ten moment pod kwokę. Kukurydza oczywiście z puszki, czyli ulubiony przysmak kurek. Do tego jajko ugotowane na twardo, z białym serkiem wymieszane, no i ziarno. Ziarno już zmieszane, znaczy zmielone i to jest taka standardowa mieszanka, którą mam dla kur, czyli pszenica, kukurydza, owies, oprócz tego jeszcze w całości siemię lniane i sezam i do tego jeszcze zmielony słonecznik z dynią, czyli taki zestaw troszkę energetyczny, no i takie podstawa wyżywienia dla właśnie już i kur, i dla pisklaków. Tutaj może przesunę jeszcze troszkę kamerę, bo nam się pisklaczek spod kamerki uciekł. O, zobaczcie, już zaczyna tutaj się interesować. Już marchewka go tutaj zainteresowała. Także on już zaczyna jeść. O, i kwoka wzywa do jedzenia. No jeszcze tak nie do końca ogarniają. No dopiero, słuchajcie, co się dziwić, to jest dopiero drugi dzień, kiedy ten pisklak jest na świecie. Dla części z nich, o, i odważny skok do miski. No i będzie sobie tutaj już jadł. Fajnie, fajnie, słuchajcie, to myślę, że ta seria o wykluciu się zakończy. 4 pisklaczki, czyli 75% skuteczności w stosunku do pierwotnej wersji, kiedy było na początek 6 jajeczek. Myślę, że to całkiem fajnie, zważywszy, że mamy zimę, to jest to, myślę, super wynik. I jeszcze tutaj na zakończenie, gdyby ktoś Was na tej podstawie tych filmów chciał swoje kurki tutaj właśnie sobie wykluć spod kwoki, no nie ma tak do końca potrzeby, żeby kurka siedziała w klatce z pisklakami, kiedy mamy już ciepło, kiedy jest przynajmniej taka aktywna wiosna albo lato, kiedy na dworze jest jedzenie. Możecie zwyczajnie kurę z gniazda zestawić na dół i tam podłożyć pisklaki i tyle. Kura da sobie radę. <clears throat> Możecie je po prostu tylko te pisklaczki dokarmiać na przykład, kiedy wróci wieczorkiem z nimi do domu, tutaj do kurnika. Ona zwykle wraca dużo szybciej niż reszta towarzystwa. Możecie wtedy tą kurę, a zwłaszcza głównie pisklaki, dokarmić. Ewentualnie, tak jak ja robię, mam taką obręcz z siatki i wtedy zaczynam karmić, czekam, aż wszystkie pisklaki znajdą się przy jedzeniu. Tą obręcz zakładam i wtedy one są w środku i dla innych kur to jedzenie jest niedostępne. To jest taka możliwość, mi się też zdarzyło. Nawet raz miałam sytuację, że po prostu pisklak wyszedł z gniazda zanim kura, albo odwrotnie, nie wiem jak się stało, bo kiedy rano przyszłam, to na ziemi siedziała sobie kura, pisklak i w zasadzie już było po temacie, już nawet ich do klatki nie wkładałam i dały radę, więc jest taka opcja. Natomiast teraz zimą oczywiście byłoby to skomplikowane, nie ma co jeść, nawet w kurniku jest to skomplikowane, żeby coś znaleźć do jedzenia. To się nie do końca nadaje jeszcze do pisklaczków, więc dlatego tutaj wybieram tą klatkę, żeby miały tutaj właśnie takie bezpieczne warunki i przede wszystkim miały szansę na jedzenie. Także dobrze, to już chyba na dzisiaj w tej serii wszystko. Myślę, że zobaczycie ten film na bieżąco, w zasadzie zaraz po tym, jak go nakręciłam. I w takim razie do widzenia.